Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, panie i panowie, w kolejnym już sobotnim materiale. Oczywiście na wstępie pamiętajcie o zostawieniu łapki oraz subskrypcji na kanale, aby być na bieżąco. A wracając tutaj do takich spraw bieżących, przypominam również o live'ie we wtorek o godzinie 19. Zapiszcie sobie w kalendarzu, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił. A my, panie i panowie, musimy sobie jeszcze tutaj, znaczy jeszcze w międzyczasie ogarnąć pracownika, żeby już tutaj po prostu brał się za sianie. Pozwolimy mu tutaj dojechać tak naprawdę do końca, bo się boję później, że John Deere'a będzie trzeba przestawiać. Już zostawimy po prostu, niech dojedzie do końca. Wstawiamy tutaj nasz właśnie siewnik, żeby sobie już siał. Dokończymy szybko zadanko, bo jeszcze go nie skończyłem. I panie i panowie, dzieje się ciekawa rzecz, mianowicie tutaj soja rośnie. Szczerze powiedziawszy, spodziewałem się czegoś więcej. Byłem pozytywnie nastawiony na początku, ale przestałem być teraz ze względu na to, że widzę, jak wolno to rośnie, bo wzrost zaczynał jak gdyby iść do góry. W sensie wzrost rozpoczynał się w momencie, gdy cena była 2400, więc miałem nadzieję, że pójdzie to nie wiadomo jak do góry, ale jak widzicie, już się skończyło i niestety nic z tego, tak więc no niestety soja dalej będzie u nas przetrzymywana w magazynie. Nic na to już nie poradzimy, trudno, nie będę przecież specjalnie sprzedawał, jeśli cena jest po prostu niekorzystna. Dobra. Bierę... Łopanie, co tu się stało? Łobaben. Dobra, mamy... Aha, fuck. My tu nie mamy... Dobra, to musimy szybko pojechać po zboże i po nawóz. Musimy tu puścić ziomków, poziomków. <clears throat> Więc wybieramy, proszę ja was, co ja miałem wybrać? Owies albo rzepak. Co tu będzie teraz fajniej? Rzepak jest dosyć nisko, to może bym rzepak zasiał sobie. A właściwie to nam, można by rzec. Okej. W międzyczasie oczywiście, jak się możecie domyślać, bo chwilę mi to zajęło, pracownik tutaj skończył, tak więc go sobie możemy w sumie póki co zostawić. Musimy odpalić i włączyć. Ile nam tutaj zostało jeszcze do wykonania zadania? 63% mamy. No powiem wam, że dosyć długo nam to idzie, w sensie pole wydawało się wcale niewielkie, a jednak jest wielkie.
I troszkę z tym schodzi, ale myślę, że sobie z tym poradzimy na spokojnie. Zaraz zakończymy, bylebyśmy po prostu to ogarnęli właśnie w celu takim, że czekajcie, ja sobie tutaj w ogóle właśnie wyłączę już czas. Już się nigdzie nie śpieszymy, jest 10:07, czas na jeden jest ustawiony, więc sobie to ogarniajmy na spokojnie, żebyśmy tutaj zaraz nie poginęli, tak to nazwijmy, bo już dni tutaj to chyba minęło z 15, a jesteśmy w sumie na samym początku gry, tak więc no, robiłem to oczywiście z myślą o tym, żeby była dobra cena za soję, ale niestety średnio mi to idzie. Jest dalej te 2700, ale tak jak mówiłem, ja oczekuję jednak troszkę więcej. Niby tam stuwa czy dwie za tonę, za 1000 litrów, ale jednak robi to różnicę, tak więc ja póki co nie śpieszy mi się, żeby to sprzedawać, więc po prostu sobie to trzymam w naszym banku, tak to nazwijmy. Wiem, że nie powinno się tak robić, ale ja to robię tutaj w tym przypadku i tyle. Będziemy to później po prostu wykorzystywali. Może na swoje potrzeby będziemy już wykorzystywali. Zobaczymy, ile uda nam się tak naprawdę zarobić hajsu, bo coś czuję, że tutaj, kurczę, będzie fajna, naprawdę fajna rozgrywka. Pod tym względem, że nie wiem czemu, ale strasznie czuję ten sezon, jak mam być z wami szczery. Myślę, że to może być też kwestia tego, że wcześniej te odcinki pojawiały się sporadycznie, nie było nic takiego jak teraz jest, czyli maraton. No, minął tydzień czasu, niecały nawet, bo to jest odcinek szósty, czyli sobotni. Niecały tydzień czasu minął, a jesteśmy już na szóstym odcinku, gdzie, uwierzcie mi, wiele serii na moim kanale nie było w stanie przetrwać do szóstego odcinka, co jest, uważam, już mega sukcesem, tak więc nie no, ale naprawdę, ogólnie jaram się bardzo, bardzo, bardzo mocno, tak więc jeśli wy też, to oczywiście pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba z dzwoneczkiem oraz łapeczkę pod tym filmem. I oczywiście pamiętajcie również o stronie grafiarka.com z plakatami oraz o wbiciu na naszego Discorda, gdzie rozmawiamy sobie, oraz pamiętajcie o tym live'ie we wtorek, ponieważ od tego wtorku, co będzie, regularnie co wtorek o godzinie 19 będziemy się na live'ie tutaj na YouTubie spotykali. Tak więc naprawdę zapiszcie sobie każdy wtorek do... nie wiem do kiedy, ale zapiszcie sobie, że jest live. Jest live, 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 live. Co wtorek godzina 19, tak więc warto sobie zapisać, a filmy, przypominam, są codziennie o godzinie 9:30, nawet w weekendy, tak więc osoby, które mają pracę, zapraszam bardzo serdecznie po pracy, chyba że macie na popołudnie, no to wiadomo, można z rana, a osoby będące w szkole, Mówię o osobach poza klasami 1-3, na zdalnych, wiadomo jak to jest, w tle zawsze może sobie odcineczek polecieć, aczkolwiek polecam i tak mimo wszystko robić to po lekcjach. Tak, więc no. W każdym bądź razie, ile nam tu jeszcze zostało tego zadania? Zobaczmy. W ogóle ostatnio mi to zwróciliście już uwagę, żebym nie mówił w każdym bądź razie. Postaram się, ale jak wiecie i widzicie właściwie, to no, u mnie jest z tym dosyć ciężko. Nie mam pojęcia w ogóle, skąd ja to wziąłem i skąd mi się to wzięło w ogóle w moim słowniku, ale wypowiadam ten zwrot bardzo często i chyba nie będę w stanie się go pozbyć tak w 100%. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, 94, no czyli już tak naprawdę no końcóweczka końcóweczki. Tutaj pracownik pięknie działa sobie. Zaraz będzie trzeba tego jelonka zabrać tylko z pola, żeby tam nie przeszkadzał. Niekoniecznie może gdzieś chować do tej wiaty, bo nie wiem, czy będzie to konieczne, ale żeby chociażby nie przeszkadzał po prostu najzwyczajniej w świecie. Nawóz. Nawóz nam się przyda? Tak, nawóz nam się przyda, bo tam nie będziemy mieli nawiezionego pola drugi raz. Będzie trzeba pole tam u góry nawieść i będzie trzeba je opryskać na chwasty. Co daje nam oczywiście dodatkową robotę, no ale dobra, jakoś sobie to ogarniemy. Ja myślę, że w ogóle będzie trzeba rozrzutnik nawozu kupić, ze względu na to, że... Czekajcie, zobaczmy sobie w ogóle, mamy już ukończone, koszt wypożyczenia 9... Ej, 9300 w sumie osobiście uważam, że jest to całkiem spoko cena. Nawożenie. O, 32, no panie, przecież. Patrzcie, no taką maszyną to ja sobie mogę. Dobra, palety. Ej, oni mi zwrócili 6 stów, a zbiornik kosztuje znacznie więcej. No ale dobra. Tutaj nie wiem, czy mi wystarczą w sumie te dwa zbiorniki, bo tutaj jest... Aha, bo ja tu w ogóle zwykły nawóz jeszcze. O panie, dobra, spoko opcja. A ty, bo on ma tutaj rozrzutnik. Ej, ale dobry maszyna. Nawet nie wiedziałem, że taka w ogóle jest. Tej gitarka, ej, podoba mi się. Można i nawozić nawozem sypkim i można nawozić nawozem płynnym. Ale dobra opcja, masakra. Dobra, 32 pole, tak? To było? Tak, 32.
Czyli to jeszcze większe. No dobra. Sobie tam pojedziemy, ustawimy naszą maszynę. No ta maszyna jest znacznie większa i szersza aniżeli tamta, więc myślę, że będzie szło to nam o wiele, wiele, wiele sprawniej. Myślę, że też będzie mogła troszkę szybciej pracować. W sumie, czy będzie o wiele szersza? Ile miał tamten opryskiwacz, a ile ma ten opryskiwacz? Patrzmy sobie szybko. Ochrona roślin. Wcześniej mieliśmy ten zestaw, 21 metrów, a teraz ten samojezdny ma ile? To jest stara, nie? Tak. 27. No to mówię, niewiele większy tak naprawdę. 21, a 27. No to teoretycznie tyle co nic można powiedzieć nawet. No ale dobra, no zadanie myślę, że całkiem spoko, bo prawie 20 koła za to dostaniemy. Więc naprawdę, naprawdę może być to fajny hajs. A tutaj jeszcze mamy dodatkowo tą opcję, że to pole jest niezasiane. Tak więc naprawdę bardzo, bardzo fajna opcja. Pracownika sobie możemy ustawić na zadaniu? Możemy. Pcha, panie, to działaj sobie, ja idę sobie do swoich maszyn. Czyli przede wszystkim jelonka musimy odstawić troszkę, żeby tutaj nam nie przeszkadzał przy kejsie. I co? Mamy ogarnięte tutaj, sieje się, robi się zadanko. To cena była koniec końców taka, no nie najlepsza w sumie. No to dobra, to zostaje. Powiem wam, że chyba tyle, będę się z wami żegnał, bo tam się robi, tam się robi. Trzeba poczekać, aż się właśnie to skończy robić. Tak więc co? Pozostawiam was z tym filmem jak gdyby na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście pamiętajcie, łapka, komentarz, subskrypcja i dzwoneczek. Wbijajcie na Discorda, na grafiarka.com oraz zapraszam na live'a we wtorek o 19:00. Raz jeszcze przypominam. Do zobaczenia, do jutra, do 9:30.